To nasi współpracownicy, przyjaciele i najskuteczniejsze narzędzia, jakie stosujemy w naszej służbie. Nasze psy mieszkają z naszymi opiekunami, ze swoimi przewodnikami od początku swojej służby, od pierwszego dnia aż do zakończenia, a nawet później, ponieważ nasze psy najczęściej zostają ze swoimi przewodnikami również po przejściu na emeryturę.
Psy służbowe, które odchodzą na emeryturę, otrzymują w pakiecie pełną stawkę wyżywieniową oraz pełną opiekę weterynaryjną.
Agis jest owczarkiem belgijskim i ma dwanaście lat. Będzie razem z nami, będzie korzystał z wolnych chwil, ze spacerów, z zabaw różnych. No, będzie do ostatnich dni z nami w domu.
Chciałbym tutaj dodać, że Krajowa Administracja Skarbowa jest jedną z tych służb, które zapewniają emerytury swoim psom również po tym czasie, kiedy są one przydatne do celów służbowych.